Hej, witam na kanale. Dzisiaj jest finał konkursu zdrapeczkę. Dostałam z numerem 3 i tak. Ja sobie tutaj trzy kanały były blisko. Nikt nie trafił, ale były trzy kanały blisko. I mamy tak z jedyneczką Gabriel Urbański, z dwójeczką Andrzej Pawełczyk i trójeczka Anna Kowalska. No to co, zabawimy się w lotto. Tu mamy takie pudełeczko. Teraz te karteczki pozgniatamy, także nic nie było widać. Raz, dwa i trzy. I będziemy losować, kto wygra zdrapeczkę. Zdrapeczkę udało mi się dostać, bo to jest taka w miarę nowość. Czyli jeszcze można ją dostać. O sobie poprawimy i tak mamy trzy karteczki. Pudełeczko zamykamy, tak jak w lotto w studiu. Zwolnienie blokady i losujemy, tak żeby nic nie było widać. Dobra, mam karteczkę i kto jest tym szczęśliwcem? Gabriel Urbański. Także Gabriel Urbański, zapraszam do kontaktu. Mail do mnie jest w opisie kanału. No i jest oto zdrapeczka numer 3. No i tak, zasady jakie tu znane. Oczywiście tutaj musi być gwiazdka, czyli szterne. Tu liczby, a jak tą kończynkę znajdziemy, no to dziesięciokrotność. No, tu razy 10 jest to mnożyć. Dobrze. No to jedziemy. Pierw sobie zaczniemy od bonusu. Diament. No dobra, no to szukamy. Teraz będziemy szukali liczb. Mamy 9, 21 oczko, 12 i 29. No i co my tu mamy? Oboczek na starcie. 27. Już myślałam, że 21, a tu jedyneczka. Taki zrobili sobie psikus. 5 nie ma. 17 również nie ma. 16 nie ma. Czwóreczka nie ma.
14, nie ma. 13, oboczek. Dwójka, nie ma dwójki. Jeszcze pół zdrapki i mamy tak 11 oboczek. 22 no oboczek. Te oboki to już tak denerwujące są niekiedy. 30 oboczek. 19, mamy 9 i 29. 26, nie ma. I ostatnie szanse. 24, nie ma. 20 obok z drugiej strony. 23, nie ma. 26. No i ostatnia szansa. Szóstka. No niestety jeszcze sprawdzimy. Dziewiątka. Nie ma. 21. Nie ma. 12. 13, 14, standard 11, 12, nie ma, 29. No nie ma, no niestety. Panie Gabrielu, no niestety nietrafiona zdrapka. No. Ale cóż, mówię, jeszcze myślę na 175, jeszcze myślę, że jakąś paczkę uda mi się tu gdzieś w Niemczech wyrwać, ale kiedy to nie jestem w stanie powiedzieć, bo to wiadomo jak z czasem. No i tak jak mówiłam, wezmę teraz jakąś tańszą zdrapkę, tam za 2 euro, 3 euro, zobaczymy, co będą mieli dostępne oczywiście, bo tutaj w Niemczech nie tak jak w Polsce, że się idzie do kolektury czy do punktu i tam wszystkie wybór mają paczki wszystkich zdrapek, tutaj nie, tu niestety nie. Ale co za sobą to też idzie, bo tu są bardzo małe nakłady, tutaj mają niecałe pół miliona, to nie ma tych zdrapek za dużo, no ale dobra. No i myślę, że wezmę sobie jakąś tańszą i wtedy, tak jak mówiłam, kilka wygranych będzie, bo mówię, jedną ciężko trafić, tak jak tu widzicie, pustaczek. No ciężko, nie pamiętam ile już tam miałam w tej paczce, ile było, 9 czy 8 wygranych na 30, no to to jest 30%, no to z 30% w 30% ciężko trafić. Także, no nic, no przykro mi, panie Gabrielu, szkoda, ale to takie mam, takie to jest lotto, to jest gra losowa, niestety. Oni zawsze są wygrani, także nie mamy co się łudzić. Ktoś tam kiedyś tam może wygra jeden na ileś tam milionów, trafi może ten główną wygraną, ale Ale to też jest wątpliwe, ale no miesza z tym, nie będziemy się rozwodzić. No dobra, ja postaram się jeszcze jakąś paczkę, nie wiem już tam ile, zaczynaliśmy, już rachubę straciłam, ile już paczek żeśmy wydrapali, było konkursów. Nie wiem, jaki już tam jest wkład, ale to jest rozciągnięte w czasie, to tak nie odczuwa człowiek, no mniejsza z tym. Także postaram się jakąś paczkę tańszą dostać. Mówię, co to będzie, nie wiem, bo będę brała to, co mają. Bo też mówię, nie w każdym punkcie mają w ogóle paczki, bo mówię, tak jak ostatnio byłam, to pani miała trzy paczki. To, co ona miała wyciągnięte i trzy paczki tylko. No to trochę lipa, ale no co zrobić, nic nie zrobić. Taki mają system tutaj w Niemczech. No i tak, no dobra, dosyć gadania. Przykro mi, no niestety, tu możecie sobie sprawdzić, chyba nic nie pominęłam, ale nie widzę tu żadnej wygranej. Szkoda, no wiadomo, zawsze szkoda, bo jak coś się wygra, to nagroda się należy. Ale że mamy takie zasady, taka jest nagroda, no to też musimy się dzielić z lotto, jak to mówią, ale miesza z tym. Postaram się jeszcze jakąś paczkę kupić, ale kiedy to będzie, czy w tym miesiącu, jeszcze początek miesiąca jest, czy mi się uda w tym miesiącu, trudno, trudno określić, także bądźcie na bieżąco, śledźcie kanał. Na pewno jak coś tam znajdę, coś kupię, no to na pewno będzie na kanale. I mówię, tak jak mówiłam, kupię coś tańszego, no i wtedy zobaczymy, zrobimy kilka wygranych. Zobaczymy jak to, bo tu mówię, nie mówiłam, w paczce było 175 i żaden kanał nie trafił. Te trzy kanały, co tutaj losowałam, to były najbliżej, pomyliły się o 5 euro, tam było 170, 180, 180, coś takiego. No to one były najbliżej. A tam jak zrobimy w tych tańszych, to no to ile wygranych będzie, nie wiem, to już się też się okaże w praniu, jak będziecie obstawiać i czy będą typy ileś, bo mówię tak z góry nie powiem, że dwa, trzy kanały, bo jak na przykład 3, 4 osoby mi trafią, wytypują, no to będą 4, nie? No to mówię. A jak nikt nie wytypuje, no to będę, mówię, brała najbliżej i na plusie, i na minusie. No i jak też będą, nie wiem, 2, 3 kanały, no to nikogo nie pominę i wtedy będzie 2, 3 zdrapki będą wygrane i może się w końcu coś trafi, bo mówię, pojedynczo to tak ciężko trafić, chociaż tu mówię, tu w Niemczech mają mały nakład. Mają mały nakład, ale to też za tym idzie, wszystko procentowo jest zrobione. Tutaj wygrywa Co trzecia przecinek 39. Tu też jest, to oni tak mają procentowo zrobić, że jak jest mały nakład, to są małe szanse ilości wygranych, nie? Bo w Polsce to tam nadrukują tego i tam kilka milionów, kilkanaście milionów nadrukują, to kilka milionów jest na przykład zwrotu, a tu jest tylko 82 tysiące, no wiadomo, takie zasady, ale dobra. Dobra, szkoda gadania. Jeszcze raz przykro mi pani Gabrielu, taka się trafiła tu oczywiście, tak powtarzam się, w Niemczech nie można zdrapek wybierać. Pani podaje, mają takie specjalne pojemniki i pani wkłada jakby całą paczkę i wyciąga jedną i później tak wyciągają po kolei od jedynki zaczynając. Nie można sobie wybrać numer zdrapki. Z jednej strony to dobrze, bo jak to tak lotto i to tak jest gra losowa, jak się trafi, to się trafi, jak się nie trafi, to się nie trafi i takie. Trzeba mieć szczęście po prostu. Dobra, no to kończę. Mówię, coś będzie jeszcze, jak przyjdę z jakąś paczką, jakąś tańszą, żeby było więcej wygranych osób, może w końcu się coś trafi. Mówię, bo pojedynczo, no zdarza się, bo ja też nie mówię, bo na kanale możecie zobaczyć w shortach przeważnie, że jak sobie od czasu do czasu kupię jakąś pojedynczą zdrapkę, no to jak nic nie ma, to nic nie nagrywam, ale od czasu do czasu tam mi się udało chyba raz trafić w 50 w zdrapce za dyszę, to co gdzieś tam na jakimś shorcie gdzieś coś jest. Ale to mówię, to bardzo rzadko się zdarza. Trzeba mieć naprawdę szczęście. W paczce jest większe prawdopodobieństwo, że się trafi jakąś perełkę, ale niekoniecznie, bo tam mogą też takie przeciętne wygrane być. Nie mówiąc o zwrocie, bo zwrot to nie jest wygrana, tylko zwrot kosztów, jakie ponieśliśmy, ale miesza z tym. Dobra, koniec gadania. Jeszcze raz szkoda, nic nie weszło, możecie sobie prześwietlić. Raczej nic nie pomyliłam. Śledźcie kanał, na pewno przyjdę z paczką i będzie to tańsza zdrapka i będzie kilka wygranych, może w końcu ktoś coś trafi, bo mówię pojedynczo to też ciężko trafić, jak w paczce jest tylko na przykład na 30 sztuk, jest tylko 8 albo 9 wygranych, no to weź pan traf w tą wygraną akurat, no. Tu niestety nic się nie da, w tej zdrapce nic się nie ukazało. Szkoda, ale mówię, no takie jest lot, takie są zasady i na to się godzimy. Albo się będzie milionerem, albo będzie się przegranym. No to oczywiście żartuję sobie, bo to też jest zabawa dla ludzi. No, bogaci ludzie w to nie grają, bo nie potrzebują. <laughs> No dobra, miesza z tym. Także dziękuję za uwagę. Śledźcie kanał, coś będzie, kiedy będzie, nie wiem, co będzie, też nie wiem, bo to jest jedna wielka zagadka w Niemczech, co tu się można dostać, jaką paczkę. Pojedyncze sztuki to tam się dostanie, ale paczkę to już też trochę trzeba mieć szczęście, żeby dostać, albo trochę się nabiegać, żeby dostać jakąś paczkę. No ale miesza z tym. Także dziękuję za uwagę.
Zapraszam do śledzenia kanału. I co? I no będzie jeszcze jakaś paczka. Śledźcie kanał, bo nie jestem w stanie określić na chwilę obecną kiedy. Także dzięki i pozdrawiam.